Cześć, tu Valencianistas z AppGallery z państwa sto sześć. Dziś kolejne spóźnione wideo. Jeszcze jedno, może dwa i powinienem wrócić na właściwe tory. Z góry przepraszam za te wszystkie opóźnienia. Dzisiejsze wideo mówi nam o State versus State z państwem siedemdziesiąt. To była ciekawa walka, a co więcej o niej już niedługo. Na początku pragnę przypomnieć o trwającej w AppGallery Polska promocji, w której za każde pięć złotych wydane w grze State of Survival otrzymasz jeden płatek śniegu. A zebrane płatki śniegu możesz wymienić na między innymi doładowania PaySafeCard, smartbandy, wagi lub smartwatche i tym samym sprawić sobie miły prezent na święta lub po świętach. Na początku chciałbym opowiedzieć Wam trochę o graczach z państwa siedemdziesiąt. To prawdziwi wojownicy, skupieni na wyznaczonym celu i na tym, co deweloperzy lubią najbardziej, na wydawaniu forsy. Z pewnością gracze ze State siedemdziesiąt polubiliby grudniową kampanię AppGallery Polska. Wracając do międzypaństwowej gry, tacy gracze jak Durendal czy Daimdal czy Cynthia ze swoimi statystykami naprawdę robili różnicę i powodowali, że bardzo trudno było nam się przebić przez szczelną obronę uzupełnianą w kilka sekund za pomocą przyspieszeń marszu innych graczy. Jeśli dodamy do tego piekielnie silne behemoty, to ukaże nam się prawie cały obraz tego State versus State. Prawie, ponieważ Monsters nie byli jedynym sojuszem, z którym walczyliśmy. Świetnie w roli pomocników odnaleźli się gracze z sojuszu The Four Horsemen, którzy, jak mi dane było się dowiedzieć, świetnie współpracowali na kanale głosowym, kontrując nasze szturmy i delikatnie mówiąc, próbując niweczyć nasz trud włożony w trzymanie stolicy w państwie siedemdziesiąt. Żeby nie być krytykotwórczym, dodam tylko, że sto sześć jako państwo może brać z nich przykład. To świetny wzór do naśladowania. Na pewno niemały wpływ na statystyki oraz wynik walk miały skórki kwater głównych liderów rajdów z sojuszu Monsters. Nie widziałem wcześniej tak wielu postujących się nawzajem kwater. To fantastyczny, ale zarazem przerażający, z naszej perspektywy, widok. Mając przed sobą podwójne lub potrójne rajdy ze strony Monsters, wspierane przez The Four Horsemen, było nam ciężko, tym bardziej, że sami mieliśmy tylko dwóch czy trzech liderów rajdów. Niestety reszta liderów nie mogła dołączyć tego dnia do walki. A chcąc rywalizować z topowymi graczami z państwa siedemdziesiąt, powinniśmy mieć ich trzy lub nawet cztery razy więcej.
Statystyki ataku rzędu czterystu procent, atak oddziałów na poziomie trzech tysięcy procent. Tego się nie da powstrzymać, mając nawet pięciu liderów ze statystykami na poziomie dwustu procent. Dlatego pomimo dobrego ustawienia timingu nie byliśmy w stanie toczyć wyrównanej walki z gigantami z Monsters. Swoją drogą to idealna nazwa dla graczy będących w tym sojuszu. Niektóre statystyki, które prezentują gracze z tego sojuszu, są naprawdę potwornie przerażające. Dlatego już po dwóch i pół godziny walk, dochodząc do faktu, że sami nic nie zdziałamy w walce o stolicę państwa siedemdziesiąt, odpuściliśmy i przeszliśmy do wież, by pomóc sojusznikom zdobyć punkty w fazie wojennej State versus State. Swoją drogą to bardzo dobrze, że wygraliśmy wcześniej fazę przygotowań, bo bazując na tym, co widzieliśmy w stolicy, duet Monsters The Four Horsemen prawdopodobnie zniszczyłby, zmiażdżyłby i rozdeptałby nas tego dnia. A więc przynajmniej zachowaliśmy gubernatora w państwie sto sześć. Jako ciekawostkę dodam interesujący fakt, że pomimo, że od fuzji państwa sto sześć i sto trzydzieści jeden minęło już prawie dziewięć miesięcy i mieliśmy już osiemnastu gubernatorów, to żaden gracz nie był gubernatorem dwa razy. Dzielimy te cudowne dwa tygodnie pośród aktywnych graczy. Jeśli miałbym być brutalnie szczery, to przyczyna porażki w walce o stolicę państwa siedemdziesiąt jest tylko jedna. Brak współpracy wewnątrz sto sześć. Udowodniliśmy wcześniej, walcząc z państwem dziewięćdziesiąt osiem, że zaangażowaniem potrafimy pokonać pieniądze i statystyki. A współpracując jeszcze nie przegraliśmy. Pozostaje wierzyć, że wyciągniemy dobrą lekcję z tej porażki. Tymczasem gratuluję Państwu siedemdziesiąt zwycięskiej batalii w State versus State. Idziemy lizać rany. Do usłyszenia.